Cześć kochani, to ja Londyneczka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj czas na book haul, bo takiego strasznie długo u mnie na kanale nie było. A dzisiaj mam dla Was 20 nowych książek. Same dwudziestki u mnie ostatnio, wiem, szaleję. <laughs> Zostańcie ze mną. O pierwszej książce już wspominałam, więc co nieco już o niej wiecie. To książka z gatunku literatura faktu. Miła Robótka, polskie świerszczyki, harlekiny i porno z satelity, czyli początki porno biznesu w Polsce. Czyli historia o tym, jak na przełomie lat 80. i 90. ten rynek zaczynał się kształtować w Polsce. Ja książkę już czytałam, bardzo dobra historia, bardzo dobrze się ją czyta. Sporo zabawnych anegdot, tym bardziej jeżeli na przełomie tych lat się wychowywaliście, to znajdziecie tutaj sporo takich anegdot, które będą Wam też poniekąd bliskich. Także ja książkę gorąco polecam. Kolejna książka to prezent od wydawnictwa Znak. Czekajcie, Znak Litera Nowa, bo wiecie, Znak ma sporo odnóg i zawsze trzeba dokładnie sprawdzić, który to znak. To jest najnowsza powieść Liane Moriarty, najnowsza na rynku polskim oczywiście, bo w ogóle to chyba nie. Sekret mojego męża. Ja książkę dopiero zaczęłam czytać. Moje ostatnie spotkanie z tą autorką to było 9 nieznajomych. Ta książka nieco mnie rozczarowała. Z tego co wiem, ta zbiera o wiele lepsze recenzje, także mam nadzieję, że tak właśnie będzie. Jeżeli już czytaliście, to dajcie mi znać, jakie są wasze opinie na temat tego tytułu. O kolejnej książce, jeżeli oglądaliście już mój vlog, to już co nieco wiecie. To Samantha Young i Twoja wina, czyli typowo kobieca rozrywka, bardzo w stylu autorki. Jej zupełnie najnowsza powieść, pisana już w czasach pandemii. Także dla wielbicieli autorki jak najbardziej polecam. Kolejna pozycja to pozycja biograficzna, to jest Gdynia Fedorowiczów Jerzego Łukaszewskiego. To jest książka, gdzie miałam okazję wspomóc autora w wydaniu książki, bo rzeczywiście miał problem z wydawnictwem i postanowił wydać tę książkę własnym sumptem. Jak widzicie, to jest bardzo cienka pozycja, ale bogata w treść, bogata w fakty i bogata w piękne historie z życia rodu Fedorowiczów, czyli z życia Jacka Fedorowicza, który jest wszystkim nam dobrze znany, jego ojca i dziadka. Także jeżeli jesteście zainteresowani, gorąco Wam polecam skontaktować się z autorem Jerzy Łukaszewski.
i właśnie za jego pośrednictwem zakupić sobie tę książkę. Jeszcze będę Wam więcej o niej na pewno opowiadać. Dalej przechodzimy do niespodzianek od wydawnictwa poznańskiego. Życie na naszej planecie. O tym, jak bardzo ekscytowałam się tą książką, też już wiecie z mojego vloga. Świetna pozycja, bo już ją czytałam. Więcej będę Wam o niej opowiadać w podsumowaniu miesiąca. Książka, którą naprawdę trzeba przeczytać, bo ona zmienia nasze spojrzenie na to, jak traktujemy środowisko naturalne. Na pewno pomaga nam być bardziej uważnym. Warto tej książce się przyjrzeć. Z serii podróżniczej wydawnictwa poznańskiego ostatnio ukazała się książka o Szwajcarii. Jeżeli interesuje Was podróżowanie o Europie, poznawanie kultur europejskich, to jak najbardziej tej książce warto się przyjrzeć. Jest bogato ilustrowana, bogato wzbogacona, nie, bogato wzbogacona nie może być. Jest wzbogacona w wiele fotografii, także wiecie, zawsze można co nieco również z tej książki dowiedzieć się więcej. Kolejne przesyłki to wydawnictwo Uroboros, czyli książka autorki Króla Kruków, jej nowa seria, trylogia Śniący i pierwszy tom Wezwij Sokoła, czyli wiecie, coś spoza mojego naturalnego kręgu zainteresowań. Steve Water, Maggie Steve Water, bo wiecie, jest to V w środku, więc nie jest to water. To jest fantastyka, więc coś zupełnie właśnie z tego mojego naturalnego środowiska, ale wiecie, w wolnej chwili bardzo chętnie się przyjrzę, bo czemu by nie. I książka, która już wydaje mi się o wiele bardziej przyjazna temu mojemu kręgowi, Zodiaki Genokracja. To jest również fantastyka, ale taka bardziej bliska człowiekowi, taka nieco techniczna, o może coś takiego. Biopunkowa wizja świata po globalnej zagładzie, społeczeństwo jest rozwarstwione, panuje system kastowy, a każdy człowiek ma swoją metrykę. W zakładach inżynierii genetycznej Zodiak tworzeni są postludzie o niezwykłych umiejętnościach i tak dalej. Ja, wiecie, lubię czasem takie książki gdzieś tam ocierające się jakąś taką postapokaliptyczną inżynierię genetyczną i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, wiadomo, że to jest fantazja, ale czasem warto sobie pogdybać, co by było właśnie, gdyby człowiek troszeczkę się zapędził. Więc to są Zodiaki.
Dalej jest spory rzut od wydawnictwa Rebis. Jest książka, którą aktualnie czytam i coś mi się wydaje, że będzie o niej oddzielny film, bo uważam, że ta książka jest bardzo interesująca. Przynajmniej ja ją znajduję jako bardzo interesującą. Kobiety, które czują za bardzo, czyli jest to książka o osobach wysoko wrażliwych. Jak się okazuje, ja tą osobą jak najbardziej jestem. Pewnie, że nie znajduję się w każdym punkcie, tak, jako ta osoba wysoko wrażliwa, ale na pewno wiele punktów wspólnych znajduję, więc u mnie tutaj już się znajdują rzeczy, które sobie chętnie zaznaczam. I zobaczymy, jak będzie dalej, ale coś czuję, że opowiem Wam o tej książce co nieco więcej. Dalej jest książka, która zainspirowała Grubsona do nagrania piosenki o tym samym tytule, czyli Serca Twego chłód. Autorem jest Przemek Corso. Jedno miasto, miłość, mrok, ktoś musi zginąć, aby żyć mógł ktoś. Nie czuję, że rymuje, nie? Przemek Corso to jest pisarz, konsultant artystyczny, promotor, konferencjer, felietonista, głos radiowy, scenarzysta teledysków, autor tekstów i piosenek i bajek dla dzieci. Matko, człowiek renesansu. Kuba jest bezwzględnym seryjnym mordercą, tym razem jednak to nie on grasuje w Warszawie, ktoś inny zabija, rzucając mu okrutne wyzwanie, zagrażając całej jego rodzinie. Czyli wiecie, książka z dreszczykiem, tak, ale autorem jest, jak widzimy, człowiek renesansu. Czegoż to on nie potrafi. Zobaczymy. No, trzeba przyznać, że okładka ma bardzo dobrą grafikę. Także może słyszeliście już coś o tym człowieku, Przemek Corso. Czytaliście coś tego autora? Bo jak tu się okazuje, to nie jest jego debiut, tak? Bo on tutaj jakby już jest znaną osobą. W życiu o nim nie słyszałam, przyznaję. Mam też drugi tom takiej serii postapokaliptycznej, porównywanej, <laughs> zmęczona już jestem, wybaczcie, porównywanej do opowieści podręcznej. Księga Eti. Pierwszy tom to była Księga Bezimiennej Akuszerki. Czytałam pierwszy, był całkiem niezły. Troszeczkę może tam, wiecie, to porównanie jest na wyrost, ale pierwszy tom był niezły, więc po Księgę Eti również z chęcią sięgnę. Jest już na rynku, jest też na Legimi, bo widziałam, rzuciło mi się w oczy. I mam też najnowszą książkę Monsa Kallentofta, Patrz jak spadam. To jest szwedzki autor.
który obecnie żyje na Wyspach Kanaryjskich bodajże. Teraz czekajcie, żebym nie skłamała. Gdzieś w jakimś ciepłym kraju, na jakiejś wyspie mieszka. Nie, na Kanaryjskich? Chyba tak. No nieważne. Na jakiejś ciepłej wyspie mieszka. I tam umieszcza akcję swojej powieści. Jest tutaj człowiek, który jest detektywem bodajże i próbuje rozwikłać zagadkę zaginięcia swojej córki sprzed lat. Tak, ja już próbowałam się zabrać za tę książkę, ale z tej racji, że ona jest wydana w taki mało przyjazny <laughs> czytelnikowi sposób. Jest dość mały druk, mała, wiecie, mało światła między linijkami. Czytało mi się to fatalnie i potrafiłam się nad tym skupić, więc zostawiłam ją sobie na trochę, wiecie, lepszy nastrój czytelniczy i do niej wrócę, bo jestem ciekawa tego autora, gdyż ponieważ pochodzi on ze szwedzkiego miasta, które ja wielokrotnie odwiedzałam. Tak, kolejna książka to wreszcie mam pierwszą książkę z tej pięknej serii klasyków z świata książki. Odkupiłam sobie od panny Fox. Mam Wichrowe Wzgórza Emily Bronte. Piękne jest to wydanie i już wiem, że będę sobie dalej kolekcjonowała książki z tej serii, bo no to wydanie zachwyca. Ta materiałowa okładka, wklejka. Wydana jest na ładnym papierze, w ogóle ładny jest druk, jest też zakładka taka wstążeczkowa, no ładne to jest, no nie ma co się oszukiwać. Wychodzą też kolejne tomy, w marcu będą też wznowienia. Wychodzi na pewno Emma i coś jeszcze, ale nie pamiętam co. Dalej mam serię książek po angielsku. Mam Tajemniczy Ogród, The Secret Garden, z okazji Światowego Dnia Książki, The World Book Day. W Lidlu wrzucili książki, klasyki dziecięce za całe 2 funty. <laughs> Już też o tym wspominałam na Instagramie. Kupiłam sobie Tajemniczy Ogród, bo ja nigdy Tajemniczego Ogrodu nie czytałam. A wydanie jest bardzo sympatyczne, więc chętnie sobie w końcu sięgnę po Tajemniczy Ogród. Mam też książeczkę, bo to jest książeczka, bo to jest cienkie. To jest też literatura dziecięca. Wydaje mi się, że takie dziecięca 12+, coś takiego. Opowieść o dziewczynce. Nie pamiętam już teraz dobrze opisu, ale zobaczcie na tę okładkę. No okładka jest po prostu przepiękna. When Life Gives You Mangoes. A summer she can't remember, friendship she won't forget. Jakaś opowieść o przyjaźni.
No nie wiem, tak kupowałam to też trochę tak może z myślą o moich dzieciach, ale na pewno muszę sama ją najpierw przeczytać, żeby wiedzieć, czy moim dzieciakom mogę ją też w szkole podsuwać, tudzież sama ją im przeczytać, jeżeli będzie za trudna, ale wiecie, no ta okładka mnie <laughs> absolutnie zachęciła, że muszę ją, wiecie, przeczytać. No i dalej to już jest literatura dla dorosłych. Przepraszam, że uciekłam wam z kadru. Pierwsza, nie jestem przekonana, ale wydaje mi się, że to jest na pewno literatura faktu. To jest historia George'a Matthew Jonesa. Tak, to jest literatura faktu. Chłopaka, który... Znaczy, czarnoskórego chłopaka, który należy do wspólnoty LGBT. I teraz nie wiem, w jaki sposób on się określa w tej wspólnocie LGBT, ale jakby mało ważne, tak? Ale na pewno no, jego <laughs> życie nie jest łatwe i tutaj są jego wspomnienia. I to jest książka All Boys Aren't Blue. Wydana jest przepięknie, tak? Znaczy sama ta obwoluta jest bardzo ładna. Jak środek wygląda? Po prostu niebieska okładka z różowym tytułem. W środku też są zdjęcia tegoż chłopaka. Możemy poznać jakby też jakieś wspomnienia z jego życia, jak tam jego życie wyglądało, jego wspomnienia rodzinne. Także z ochotą się też przyjrzę jego historii. Ta książka nawinęła mi się, kiedy czytałam Felixa, Phoenix Ever After i gdzieś tam mi się wyświetlała w propozycjach, dlatego miałam ją w swoim koszyku i gdzieś tam kiedyś przy jakiejś promocji ją zamówiłam. Później jest książka, której wam jeszcze nie pokazywałam, a dostałam ją na gwiazdkę, więc już jakiś czas temu, The Midnight Library. I książka ta wygrała w plebiscycie na Goodreads na najlepszą książkę w kategorii fiction. Na razie nie chcę jej czytać, bo książka bardzo mocno porusza temat <clears throat> depresji, więc ja się nie czuję na siłach w tym momencie, żeby ją czytać, ale wiem, że jest absolutnie wartościową pozycją i warto po nią sięgnąć. Także The Midnight Library, warto zwrócić na tę książkę uwagę. Mam też książkę, za którą już się zabrałam, przeczytałam tam chyba jedno chyba opowiadanie póki co. Before the Coffee Gets Cold to jest też z tego cyklu literatury azjatyckiej. Bardzo fajny koncept. Na pewno słyszeliście o tej książce. Już jest też drugi tom. W Polsce jeszcze się nie ukazała.
Gdzie mamy kawiarnię i w tej kawiarni możemy się spotkać i porozmawiać z osobą, która już odeszła z tego świata, tak? Już nie żyje, ale możemy z nią rozmawiać tylko tak długo, dopóki nie wystygnie nam kawa. Czyli jakby to spotkanie jest ograniczone w czasie i w żaden sposób nie możemy zmienić przeszłości i przyszłości, tak? Czyli jak gdyby to jest tylko takie spotkanie o tym, co było, tak? My możemy tylko porozmawiać o tym, co miało miejsce, ale ciągle może to być niesamowite doświadczenie. Polecam tę książkę, bo to jest bardzo, bardzo ciekawy koncept przede wszystkim. Jak przeczytam tą, to na pewno zaopatrzę się też w drugi tom. I ostatnia książka to już jest takie przyjemne czytadełko, ale bardzo miałam ochotę na takowe. One to Watch. Kate Stayman London. Jeszcze się nie zabrałam. Chciałam tak jakoś zacząć czytać ją od razu po tym, jak do mnie przyszła, ale nie wiem, coś innego złapałam wtedy i nadal czeka. To jest historia dziewczyny, jakiejś instagramerki, influencerki, która bierze udział w jakimś show telewizyjnym i szuka, nie wiem, miłości życia bodajże przed kamerami. Także wiecie, po prostu rozrywka, ale czasami trzeba przeczytać coś takiego, co nie? <laughs> Wydaje mi się, że to będzie bardziej zabawne niż ogłupiające, a takowe książki lubię, tak? Jeżeli to jest zabawne, a nie głupie. Także to by było na tyle. A co tam u Was? Dajcie znać, co ostatnio kupiliście, zainspirujcie mnie, bo wiecie, książek nigdy za wiele, <laughs> prawda? Fajny taki mem jakiś widziałam, teraz zapewne spalę, ale było, że Adam z Ewą rozmawiają, Adamie, chcę iść na wyprzedaż książek znowu, przecież masz tyle nieprzeczytanych książek, ale na wyprzedaży są inne niż mam. No, coś spaliłam, ale właśnie to jest ten właśnie nasz główny powód, że przecież w księgarniach zawsze są inne książki niż my mamy w domu. Nieważne, ile mamy nieprzeczytanych, no nie? Tak, właśnie, no. To by było na tyle. Jeżeli film Wam się podobał, wiecie co robić. Kciuki w górę, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!